Po raz kolejny postanowiliśmy wybrać się na zakupy do Biedronki. Ostatnim razem robiliśmy je przed trzema miesiącami. I po raz kolejny kupimy koszyk Dudy, czyli podstawowe produkty, które kiedyś w dwa tysiące piętnastym roku, wtedy jeszcze kandydat na prezydenta Andrzej Duda, kupił właśnie w sklepie Biedronki. Są to podstawowe produkty od chleba po sok, poprzez cukier. Zobaczymy, jak w ciągu minionych trzech miesięcy, od końca sierpnia, zmieniły się ceny tych podstawowych produktów. Za nami udane zakupy w Biedronce. Po raz kolejny skompletowaliśmy listę zakupów z koszyka prezydenta Dudy. Dziewięć produktów, dziewięć podstawowych produktów spożywczych. Ostatni raz, jak robiliśmy podobne zakupy, kosztowały nas siedemdziesiąt dwa złote i dwadzieścia cztery grosze. Teraz zapłaciliśmy siedemdziesiąt osiem złotych sześćdziesiąt sześć groszy. W ciągu trzech miesięcy ceny wzrosły o około średnio dziesięć procent. Z naszego zestawienia, porównania z ostatnimi zakupami wychodzi na to, że najbardziej w górę poszły ceny jajek. Za trzydzieści sztuk zapłaciliśmy o około cztery złote więcej niż poprzednio, czyli trzydziestego pierwszego sierpnia. Podrożał również chleb. Tutaj ta różnica nie jest może duża, ale to jest kilkadziesiąt groszy za bochenek półkilogramowy. Również znacząco podrożało mleko i podrożał ser żółty Gouda. Nieznacznie potaniał sok pomarańczowy. To jest chyba jedyny produkt z koszyka Dudy, którego cena spadła w porównaniu z poprzednimi zakupami.